Wiele osób ma problem z odwołaniem się na naszych serwerach od kary, więc lecimy. Wpisz w Google Brygada Graczy i wejdź na stronę główną. Stwórz konto, najpierw logując się przez konto Steam. Nie, nie jest to wyłudzenie danych. Użyj mózgu i przeczytaj adres strony, na którą zostałeś przekierowany. Tym logowaniem podajesz nam swój unikalny adres profilu Steam, który będzie wykorzystywany do wypełnienia części odwołania, byś nie musiał ręcznie szukać linków do twojego profilu Steam i przez to też marnować swój czas. Teraz musisz założyć konto. Podajesz swój nick i e-mail, jeśli będzie zajęty, to będzie na żółto się świecić ta ikonka, a jeśli jest niepoprawny, to na czerwono. Wiesz, znaki specjalne, spacje, tutaj tego nie może być. Scrollujemy w dół, pod czatem mamy sekcję forum, a w nim dział odwołania. Wchodzimy w niego i klikamy stwórz odwołanie. Jak widzisz, dwie pierwsze linijki są wypełnione automatycznie, dzięki temu, że zalogowałeś się przez swoje konto Steam. Teraz skopiuj swoje Steam ID i przejdź do zakładki Lista blokad. Tutaj wklej swoje Steam ID i kliknij szukaj. Pokażą się wszystkie twoje kary. Teraz wiesz, od czego chcesz się odwołać. Typ kary mute, czyli odwołujemy się od mute. Kopiujemy datę wydarzenia i wklejamy w odwołanie. W treści, w zależności od typu kary, umieszczamy swoje wyjaśnienia. Jeśli chcesz, żeby odwołanie było rozpatrzone szybko, to pisz kulturalnie i staraj się wyjaśnić dokładnie, co się stało. Najważniejsze informacje. Kliknij teraz stwórz odwołanie, gotowe. Teraz cierpliwie poczekaj na jego rozpatrzenie. W zależności od typu kary twojego zachowania, tego co zrobiłeś, odwołanie może być rozpatrywane od kilku minut do kilku dni, a w trudnych sprawach do kilkudziesięciu dni. Gdy ktoś umieści odpowiedź, zostaniesz powiadomiony o tym w prawej części ekranu. Kliknij w swoje odwołanie i zobacz odpowiedź. Teraz umiesz już napisać odwołanie, obyś nigdy tego nie musiał robić. Powodzenia!